Hejo moi drodzy, witam przeserdecznie tych kilku oglądających tu Angelo. Witam w serii o pięknej nazwie Level Story, w której opowiadam o najlepszych, niezwykłych i absolutnych perełkach, czyli to, co mi się kochają najbardziej i nie jest to miodek, tylko gry. Dziś zabieram Was ponownie w podróż do złotej ery gamingu, czyli znowu kolejny raz lata 90. Będzie gameplay, będzie nostalgia i sporo złożonych przemyśleń o tym, jak to było grać w gierki przed erą DLC i mikropłatności. W tym odcinku poznacie, dokąd prowadzi królicza nora w grze Jazz Jackrabbit 2. Historia Jazz Jackrabbit 2 sięga czasów, gdy Epic Mega Games nie było jeszcze gigantem branży, a Unreal Engine dopiero rodził się w bólach kodowania. Pierwsza część Jazz Jackrabbit ukazała się w 1994 roku i od razu zdobyła miano PC-owego odpowiednika Sonika. W końcu była szybka, dynamiczna. Wtedy też Epic Games stworzyło jedną z najlepszych maskotek historii gier, czyli zielonego królika w czerwonej opasce, który strzela do żółwi. Coś pięknego. Ale w 1998 roku przyszła pora na sequel. Bardziej kolorowy, bardziej wybuchowy i co ważne, z trybem multiplayer. Tak powstał Jazz Jackrabbit 2, nad którym pracowali m.in. Arian Bruce, później współtwórca serii Killzone i Cliff Bleszinski, czyli ten od Gears of War. Ale zagłębmy się w tą niezwykłą fabułę, czyli bajka o króliku i złym żółwiu. Jazz Jackrabbit 2 to klasyczna historia walki dobra ze złem, gdzie dobro ma długie uszy i spluwę, a zło ma skorupę i jest bardzo wredne. Główny złoczyńca, Devan Shell, nie może darować Jazzowi, że ten uratował księżniczkę Ewę Erlong w poprzedniej części. No więc zgadnijcie, co robi. Oczywiście, kradnie pierścionek zaręczynowy Jazza i próbuje zmienić przyszłość, podróżując w czasie, albo przynajmniej po różnych krainach. Do tego jeszcze nie doszedłem. Jazz i jego brat Spaz muszą go powstrzymać, inaczej świat może ulec zniszczeniu, a księżniczka Ewa zostanie singielką. A wiadomo, nie możemy do tego dopuścić. W trakcie gry odwiedzimy różne miejsca, od średniowiecznych zamków po futurystyczne metropolie. Każdy świat jest pełen przeciwników, pułapek, sekretów, a dynamiczny gameplay sprawia, że gra nie pozwala się nudzić ani przez chwilę. Ale wróćmy jeszcze na moment do samego gameplayu, czyli szybki królik, szybkie strzały, szybka akcja.
Jazz 2 to klasyczna platformówka 2D, ale z twistem. Mamy tutaj nie tylko strzelanie, ale także eksplorację, sekrety, wielopoziomowe mapy. Gracze mogą wybrać jedną z trzech postaci. I mamy głównego Jazza, czyli bohater pierwszej części, umie podskakiwać i dzięki swoim sprawnym uszom zmienić je na chwilę w śmigła od helikoptera. Paz, czyli jego brat, kompletnie szalony, potrafi robić podwójne skoki i kopnięcia w powietrzu. Lori, ta króliczka jest dostępna w rozszerzeniu The Secret Files, czyli siostra Jazza i Speza, najtrudniejsza do opanowania, ale za to szybka i skuteczna w walce. Każda postać ma swoje umiejętności i różny gameplay, co sprawia, że przechodzenie poziomów może być inne w zależności od wybranego bohatera. Czyli rozumiecie, można tę grę przejść kilkoma bohaterami i tak jakbyśmy przechodzili ją zupełnie od początku z nową historią. A jeśli chodzi o bronię, bo to lubimy najbardziej. Oczywiście są od klasycznych laserowych pistoletów przez rakiety po pociski zamrażające. Każda broń ma swoje zastosowanie i styl grania. No ale dlaczego nie można się nudzić w tej grze? Przecież to zwykła platformowa. Jednym z największych atutów tej gry są jej poziomy. Każdy świat ma swój niepowtarzalny klimat i przeciwników. Od średniowiecznych zamków pełnych rycerzy żółwi przez nawiedzone domy z duchami po futurystyczne metropolie. Każdy poziom kryje mnóstwo sekretów i alternatywnych ścieżek, co sprawia, że przechodzenie gry po raz kolejny nigdy nie jest takie samo. Dodatkowo twórcy zadbali o świetnie zaprojektowane bossy. Potyczki z nimi wymagają nie tylko refleksu, ale też sprytu. No czyli słuchajcie, nie możecie robić tak, że walicie cały czas tak samo, padacie i oczekujecie na inny efekt. To trzeba troszkę pomyśleć, w jaki sposób pokonać tego danego przeciwnika. Czyli moi drodzy, każdy złol ma swoje unikalne ataki i wzorce zachowań, co czyni walki bardziej emocjonującymi. A teraz opiszę króciutko dla Was każdy ze światów. Nie chcę tutaj spoilerować bardzo, żebyście sami go odkryli. 1. Castle, czyli średniowieczny zamek. To pierwsza lokacja w grze pełna kamiennych murów, rycerzy żółwi i pułapek. To tutaj zaczyna się nasza przygoda, gdy próbujemy odnaleźć trop Devana Shella. Kolejny, 2. Dungeon, podziemia zamku, mroczne lochy, gdzie roi się od nietoperzy i rycerzy. Woda, kolce i sekretne przejścia sprawiają, że trzeba tu uważać na każdym kroku. 3. Labrat, czyli laboratorium. Po wyjściu z zamku trafiamy do futurystycznego laboratorium pełnego dziwnych maszyn i eksperymentów. Tu na bohaterów czekają laserowe pułapki, roboty i szczury.
Numer 4. Medieval. Powrót do średniowiecza. Gotyckie zamczyska i zmechanizowani wrogowie to poziom pełen platform i skoków wymagających precyzji. Piąte. Jungle. Tropikalna dżungla pełna wodospadów, zwisających lian i żółwi z dmuchawkami. To tu można znaleźć jedne z najlepiej ukrytych sekretów w grze. I szóste. Carotus. Królicza planeta. Kraina pełna gigantycznych marchewek i jaskrawej zieleni. To dom Jazza i jego rodzeństwa, ale tym razem został opanowany przez najeźdźców. Numer 7. Haunted House, nawiedzony dom. Pełen duchów, unoszących się platform i mrocznej atmosfery. Niektóre pokoje są zaciemnione, co dodaje grozy. No i wisienka na torcie, ósemeczka, Hell. No piekło, ostateczna walka, poziom pełen lawy, pułapek i ognistych przeciwników. To tutaj dochodzi do ostatecznego starcia z Devanem. Dokładnie nie będę zdradzał wszystkiego, żebyście sami się o tym przekonali. A co z trybami gry? Czyli impreza dla jednego oraz wielu graczy. Jazz Jackrabbit 2 wyróżniał się niesamowitym trybem multiplayer. Oprócz klasycznej kampanii mogliśmy pograć w koopie, czyli wspólne przechodzenie poziomu. I moi drodzy, do dziś pamiętam, jak razem z bratem dzieliliśmy jedną klawiaturę, a nawet jeden obrotowy fotel, by wspólnie popykać w te zajączki. No i oczywiście jako starszy brat pytałem chamsko, no jakiego chcesz, brat królika? Bo ja wybrałem zielonego, a ty jakiego bierzesz? Czerwonego chyba. Bo przecież nie było innego do wyboru. Bracie, sorry. Tragedia. Kolejno Deathmatch, Capture the Flag, tryb, który był hitem w czasach LAN Party, Treasure Hunt, zbieranie diamentów, kto zdobędzie więcej, wygrywa. Jak już wspomniałem wcześniej, dla mnie osobiście najlepszym trybem był tryb gry co-op. Jedna klawiatura. No dzisiaj to niemal zapomniana funkcja, ale w latach 90. to było coś wyjątkowego. Ech, aż się łezka wokół kręci. Moi drodzy, podsumujmy sobie to wszystko, czyli dlaczego ta gra to klasyk. Jazz Jackrabbit 2 to tytuł, który idealnie pokazuje, dlaczego lata 90. były złotą erą platformówek. Genialna grafika, humor, szybka akcja, tryb multiplayer. To wszystko sprawiało, że gra do dziś ma oddane grono fanów. No i oczywiście, misiaczki, ta muzyka. Do dzisiaj pamiętam naprawdę każdy utwór w tej grze, w każdej planszy, prawda? Wierzcie mi, pomimo tylu lat, każdy poziom posiada tak epicką muzykę, która idealnie oddaje lokację, w której się znajdujemy, gra dopracowana do perfekcji. Czy Epic Games wróci do tej serii? No, kto wie, ale jedno jest pewne. Jazz Jackrabbit 2 to prawdziwy klasyk, którego warto znać i do niego wracać, a ta epicka przygoda czeka na Was na tym kanale. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, co najbardziej podoba się Wam w takich grach i jakie wspomnienia przywołuje nasz kochany Jazzik 2. A ja dziękuję za dzisiaj i wpadajcie po więcej. Pozdro!